O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam Was w kolejnym vlogu. 20 sierpień dzisiaj. Zobaczcie, co to za pustynna akcja. Tak, dzisiaj kopiemy cebulę, narzędy. Teraz leci właśnie odmiana Hybel. Tam z lewej strony jeszcze do obcięcia High Singer. No i co, cebulka wygląda ładnie. Ładną łuskę teraz robi, złoci się. No i Deutz-Fahrek tutaj śmiga i kopie. Pustynna akcja. No niestety skarby, których na polu byśmy nie chcieli. No i sporo bryły, jest bardzo sucho. No ale co, wykopać trzeba, musi schnąć i będziemy myśleli o zbiorach, tak? Niestety dużo tej bryły pójdzie przez kombajn, jak będziemy zbierać, ale najważniejsze, cebulka jest tak jak się należy. I co, robota jakoś tam powoli, powoli idzie. No, zobaczcie, tak pięknie wygląda cebula po zbiorze. To jest cebula zebrana z poprzeczniaków naszą grimką. Tam taki krótką wrzutkę dam, dosłownie 4 sekundy, jak leci naszą grimką. Nie mamy przystawki wprawdzie do zbioru, ale jakoś tam poszło. No cebula piękna, tak? Ładna złota łuska. Na skrzyniach wystawiona na słoneczku, także się grzeje, dosycha. No już właściwie jest sucha, tak? Tutaj mówię bez obcinarki, ze szczypiorem i tak ten szczypior ładnie zasechł. Kaliber fajny, wyrównany. Reszta będzie kopana, no nie dzisiaj chyba, dopiero jutro. No tu cebulka, a w tle zbiorniczek na RSM. No do sezonu jesteśmy przygotowani kolejnego tak w połowie. Jeszcze jedno auto RSM-u właśnie nam brakuje. Teraz słyszałem, że delikatne obniżki na azoty. No i tak te ceny, że tak powiem, no względem płodów rolnych wydają się być wysokie, ale Pulan Makro teraz 1360. Słyszałem, że można kupić RSM, no to co, cena na poziomie 1200 chyba z haczykiem. No my jednak tam przy RSM-ie trzy formy azotu, równość aplikacji. No i co, do RSM-u dorzucimy siarczanu amonu, żeby dostarczyć siarkę. Chociaż teraz fajna opcja w grupie azoty RSM z Kędzierzyn-Koźla 28 azotu i 5% siarki. Także z siarką fajnie, bo wcześniej było 26 plus 3. Teraz Kędzierzyn chyba uruchomił nową linię właśnie do RSM-u 28 plus 5. Te 5 to już jest spoko opcja, no bo na dobrą sprawę i przy pełnym nawożeniu RSM-em w rzepaku można temat siarki zamknąć. W zbożu to już tym bardziej. W zbożu idzie zamknąć temat siarki tym RSM-em 26 plus 3.
Dzisiaj takie daily, kilka tematów, szybki vlog tego, co się dzieje aktualnie na gospodarstwie, bo dzieje się sporo, nie ma kiedy właściwie pomontować filmów, nie ma kiedy nagrywać. Tak zwany opór nas dopadł w tym tygodniu, siewy rzepaku, nawożenie obornikiem pod poplony, siew poplonów, siew rzepaku, wybiórki cebuli, tak jak widzieliście, no niestety chłopaki złapali awarię, połowa cebuli wykopana, tak jak tutaj zaraz będzie widać, jak to idzie. Reszta będzie kopana prawdopodobnie jutro. Jutro tak, jutro niestety jest niedziela, ale tak usługodawcy pasuje, więc no nie ma co tam gdybać. No a my kopiemy pyrę przemysłową. Na poniedziałek mam pierwszy wjazd do Trzemeszna. No i co? I tak to ładnie wygląda. Coś tam leci. Plon wam powiem, że no zobaczymy, co tam wyjdzie po odstawieniu całości, ale jest ok, tak? Jak na to, że tutaj ziemniak po ziemniaku, widać tam pojedyncze czerwone, te czerwone ziemniaczki to jest Red Lady, tu rok temu właśnie rosły ziemniaki. No i co? Tutaj jakaś wczesna odmiana padła już wcześniej, dlatego od niej zaczęliśmy. Drugie auto mam na wtorek, a reszta pojedzie później, bo tam jest odmiana późna, jeszcze zielona, jeszcze rośnie, jeszcze coś tam nabija. No i co, ziemniaczki ładne, jak widać, coś tam do zbiornika leci, a w tym tygodniu mówię, no nie ma kiedy co rąk włożyć, że tak powiem, opór. Mówię, no dopadł wczoraj 20 godzin za kółkiem, przedwczoraj też niewiele mniej, dzisiaj też kolejny dzień. Jeszcze też wyskoczę na usługi trochę posiać rzepaku, mam chętnych na siew centają, no to jakby czemu nie? Już właściwie stałych chętnych, bo no już w zeszłym roku siałem, 2 lata temu. Też nie wychodzi to źle, centają też będziemy siali rzepaki po niedzieli, to jeszcze też może odcinek nagramy. No i co? I tak to wygląda. Dobra, odkładam zaraz telefon. Trochę mi się przypycha nieraz tutaj pomiędzy talerzem, między krojem a tym wciągaczem. Gdzieś tam w kamosie trochę chwastów wyrosło. Już tutaj te ziemniaczki niestety dość wcześnie dopadła mi zaraza, pomimo mocnej ochrony. Prawdopodobnie sadzeniak był trochę porażony. No i padły, tak. Tutaj w tle buraki cukrowe. Buraki się cieszą, w minionym tygodniu dostały ile? 17 litrów opadu, także pogoda sprzyja, cukierek się robi, słoneczko jest. Jeszcze parę dni pewnie pójdę pod kosę tak zwaną. Co w zbiorniku mam ważone 3800, taki czubaty zbiornik. Tir, pozaładunek tutaj kolegi już czeka, także skończymy kopać, ostatni zbiornik kopię i ładujemy. Ziemniaczki się wstawi na halę, żeby nie stały na słońcu. Wiadomo, że to jest spadek masy, jeśli w takim słońcu postawimy. Aktualnie mamy chyba 30 stopni. Tam jest pryzma. Także no. Roboty w bród, chyba jak u wszystkich, dużo więcej jak w żniwa.
Mówię, a wykopki dopiero przed nami, bo jeszcze ziemniaka sporo do wykopania. Jadalnego głównie, tak, bo z przemysłowym to idzie akurat rachu ciachu, rachu ciachu i że tak powiem po temacie, a wiadomo, jadalka delikatniej, trzeba w skrzynię ostrożnie poukładać od razu do magazynu, ale z jadalką to jeszcze, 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 jeszcze trochę. Na razie niech sobie rośnie, bo jeszcze łęcina jest tak, końcówka zieleni, coś tam jeszcze dobija. Mówię, tutaj trochę komosy, trochę powoju gdzieś tam wyskoczyło, słabsza działka. No i co, i są efekty, ale na jedną doglebówkę to i tak nie jest tutaj źle z tymi chwastami, pojedyncze dosłownie te komoski. Dobra, lecimy dalej z drugą częścią vloga. Dzień już coraz krótszy, 21. Pora karmienia. Jutro siejemy rzepak. Rozrzutnik będzie potrzebny do rzucenia kurzaka. No i co, pomimo tego, że wieczór, to działamy. O, dopiero 200 litrów. Leci cebulka. Obornik. Dzisiaj będzie siany rzepak na części pól. Właśnie, no tam gdzie, że tak powiem, nie było już tego obornika, no ze 3 lata, to dajemy kurzaka po 10 ton. No i będą siewy, godzina chwilę po piątej, jeszcze słoneczko nie wyszło do nas, także dzisiaj zaczęliśmy szybko, bo Dominik chce siać, tak? A wiadomo, że jemu to no, musi być przygotowane pole już jak przyjedzie, musi być trochę nawiezione, potem sobie mogę wozić, wiadomo, na bieżąco. No ale działamy. Jayka spisuje się jak na razie super. Załadunek jednego rozrzutnika, obornika, no to średnio idzie 30% szybciej jak Merlo naszym. Wiadomo, większa łyżka, szybsza hydraulika. O to nam przede wszystkim chodziło, tak, te załadunki obornika, bo mamy rocznie do wywiezienia bardzo dużo, bo ja wiem, z 1500 ton obornika. Powiecie, bajki piszę, no wiem, ile kupuję towaru, ile za niego płacę, także mocno stawiamy na nawożenie organiczne, a uważam, że nic nie jest w stanie zastąpić na właśnie naturalnych nawozów, jak ktoś ma możliwości i zresztą, co ja będę wiele mówił, jak ktoś chce, to spróbuje. Obornik jest obornik, nikt mi tam nie powie. No i sobie działamy tutaj do rozwiezienia na tym polu. Mamy jakieś 10 aut. Część pójdzie też pod poplon, pod buraki cukrowe. Taka technika, wiadomo, że część tego azotu może ulec stratom, tak, ale poplon wybuja, zrobi ładną masę i też później przez mineralizację myślę, że odda nam ten azot, który pobrał, chociaż częściowo. No i co, 916 zapięta w boju i działamy sobie, no co. Samo się nie zrobi.
No, jedziemy z koksem. Teraz obornik pod poplony, poplony pod buraki cukrowe. Wprawdzie zapowiedzi cen na następny sezon nie napawają optymizmem i jakimiś wielkimi planami zasiewowymi, ale raczej utrzymamy powierzchnię, no bo wiadomo, coś trzeba siać, rzepaku generalnie jest mniej. No i działamy. Mikołaj uprawia na głęboko. Dojechała do nas Valtra T175, jest to ciągnik zastępczy z możliwością ewentualnego wynajmu. To jeszcze nie jest nasz ciągnik, jeszcze na razie nie zdradzamy, czy to będzie Walterka, czy to będzie może inny odcień zieleni. Jak widzicie, jest napis wynajmij mnie. No i działamy sobie. Przygotowanie pod zasiew poplonów. Tak na porządnie podchodzimy do tematu. Niech ta ziemia jest już luźna, niech ten poplon ma jak rosnąć. Tutaj będzie założona mieszanka częściowo faceli, częściowo poplon z KWS-u jakiś kupiłem. To jest lnianka, koniczyna aleksandryjska, facelia i coś tam jeszcze w składzie jest. No, na stronie sobie zerkniecie. Jakieś 10 ton obornika i mieszamy na głęboko. Jutro pójdzie siewnik Amazone, Sentaja. Tam po prawej siewy rzepaku. Z siewów rzepaku zobaczycie odrębny odcinek. Dominik coś tam akurat ustawia. No i co, działamy sobie powoli do przodu. Pogoda sprzyja, w sumie słońca nie ma. Ciepło, także no, strat nie ma wielkich. Najgorzej jak upalne słońce, to wiadomo, że straty azotu jakieś tutaj postępują. No i powoli, powoli, powoli do przodu. No i lecimy z koksem, ładujemy, ładujemy pyrkę Bożą. Zobaczymy, jak nam to pójdzie, żeby tu ziemi nie nabrać, bo czyste mamy, a po co by tu załadować ziemią? Resztę trzeba będzie chyba wyzbierać ręcznie. Tata za sterami Skani. Skanio najlepszą, jak wszyscy mówią. O, jest ryba łyżka. Elegancko.
To czwarta współpraca z Ellie Goulding. On w ogóle chyba jakąś taką klamrą zamyka jakiś.